Biblia na każdy dzień, witajcie. Dzisiaj kolejny odcinek. Dalej rozmawiamy o Ewangelii według świętego Jana, 17 rozdziale. Mówiliśmy w poniedziałek o wersecie pierwszym, we wtorek o wersecie drugim i trzecim, w środę o wersecie czwartym i piątym. Dzisiaj postaram się powiedzieć o wersetach od 7 do 9. Dobrze, a więc zacznę od przeczytania. Przeczytam nieco wcześniej, zacznę czytać nieco wcześniej, abyście uchwycili kontekst, jeżeli nie czytaliście tego, <laughs> albo nie słuchaliście we wczorajszych i przedwczorajszych audycji. Pan Jezus od wersetu 5 mówi tak: A teraz Ty, Ojcze, otocz mnie chwałą u siebie, tą chwałą, którą miałem u Ciebie, zanim zaistniał świat. Objawiłem imię Twoje ludziom, których mi dałeś ze świata. Byli Twoimi i mnie ich dałeś. Zachowali Twoje słowo. Teraz zaczęli poznawać, że wszystko, co mi dałeś, jest od Ciebie. Albowiem słowa, które mi dałeś, dałem im i oni je przyjęli. I prawdziwie poznali, że od Ciebie wyszedłem i uwierzyli, że Ty mnie posłałeś. Ja za nimi proszę, nie proszę za światem, ale za tymi, których mi dałeś. Chciałbym dwa aspekty poruszyć dzisiaj z tych wersetów, może od 6 do 9. Pierwszy aspekt jest taki. Słuchamy tutaj, Pan Jezus mówi, modli się za tych, którzy przyjmują Jego naukę. Zaraz dojdę do tego podziału ludzi, ale tu w wersecie 8 czytamy: słowa, które mi dałeś, dałem im i oni je przyjęli. To jest bardzo ważne i mówiliśmy już o tym chyba kilka, może nawet kilkanaście razy. Ludzie, którzy mogą siebie nazwać owcami Pana Jezusa, to są ludzie, którzy są Mu posłuszni, którzy słuchają Jego słów i są Mu posłuszni. Poznają, że Jezus Chrystus jest Bogiem Synem, wierzą Mu, czyli ufają i są posłuszni wszystkim Jego słowom. I to jest bardzo, bardzo ważne. Zaraz dojdziemy do takiego fragmentu, który może dla niektórych być kontrowersyjny. Nie wiem, czy zastanawialiście się kiedyś nad tym 9 wersetem.
Wiem, że wielu ludzi nie chce go po prostu przyjąć, ale to, co w 8 wersecie widzimy wyraźnie. Słowa, które Pan Jezus dał ludziom, które wypowiadał, te nauki wszystkie, były od Boga i ci, którzy poznali, że On jest Bogiem Synem, przyjmują całą Jego naukę. To bardzo ważne, abyśmy pamiętali, że chodzi o słowa, które są zapisane w Piśmie Świętym. Tu nie chodzi o naukę jakiegoś kościoła, choćby powoływał się na autorytet samego Boga, że Bóg mu cokolwiek objawił, to masa jest takich ludzi. Niektórych nie nazwalibyśmy w ogóle chrześcijanami. Widzą anioły, niektórzy mówią, że widzą samego Boga, weźmy na przykład Mormonów. Ale wewnątrz chrześcijaństwa w Polsce jest masę bardzo podobnych zjawisk. A ludzie w jakiś sposób, niektórzy bardzo łatwowiernie je przyjmują, ponieważ tak powiedział jakiś ksiądz, a może pastor. Bądźmy w tym bardzo ostrożni, wracajmy do słowa, czytajmy je i sprawdzajmy wszystko, co ktoś nam mówi. 9. werset, ten, który mówi, że może być kontrowersyjny. Pan Jezus modli się tymi słowami. Ja za nimi proszę, nie proszę za światem, ale za tymi, których mi dałeś, bo są Twoi. W 6. wersecie wczoraj czytaliśmy o tym, jak Pan Jezus mówił, objawiłem Twoje imię ludziom, których mi dałeś ze świata. I powtórzę ponownie to pytanie. Nie wiem, jak wygląda Twoja wiedza biblijna. Nie wiem, jakim jesteś chrześcijaninem, chrześcijanką. Ale w tych dwóch wersach, 17 rozdział, wers 6 i wers 9, bardzo wyraźnie widać, że Pan Jezus nie prosi za wszystkimi ludźmi, ale prosi za tymi, których Mu dał Ojciec. I bardzo ważne, abyśmy pamiętali, że mamy modlić się za wszystkich ludzi. Pan Jezus wiedział, kto jest zbawiony, a kto nie. My tego nie wiemy i powinniśmy się modlić za wszystkich ludzi, powinniśmy głosić Ewangelię wszystkim ludziom. Ale z tego wersetu dowiadujemy się, że Bóg wybiera ze świata tych, których chce zbawić. Bóg wybiera ze świata tych, których chce zbawić. I dokonuje tego sam, według swoich własnych zasad, nie zważając na to, kim jest człowiek, albo nie zważając na różne ludzkie osądy.
Pamiętajmy o tym, bo zdarza się tak, że są ludzie, którzy uważają, że przyczyna tego, czy Bóg kogoś wybrał, czy nie, leży w człowieku. Muszą takie osoby zastanowić się, skąd jest wiara, ponieważ Chrystus wyraźnie oświadcza, że ci, którzy są Mu dani, należą do Ojca. Jest więc pewne, że oni nie są dani po tym, jak uwierzyli, ale że są dani wcześniej. Źródłem wiary jest ten akt. Wybranie poprzedza go w porządku i w czasie. Czyli jeżeli ktoś uwierzył w Jezusa Chrystusa, biblijnie byśmy powiedzieli, to znaczy, że Bóg tak zdecydował. Bóg decyduje sam, suwerennie, czyli w całkowitej wolności, kogo zbawi i jak. Pamiętajmy, zasygnalizuję dzisiaj tylko ten temat, może jutro go rozbuduję, pomyślę jeszcze nad tym. Bo temat jest bardzo, bardzo szeroki, jest masę różnych błędnych poglądów wokół tego tematu. Na dzisiaj, aby ten odcinek nie był za długi, chciałem zasugerować tylko to, że byśmy pamiętali, że nauka o wybraniu świętych, ta prawda biblijna, którą widzimy w Słowie Bożym, nie może nikogo skłaniać do życia w grzechu. Jeżeli by ktoś powiedział, Bóg mnie wybrał, jestem zbawiony, mogę żyć jak chcę, to wybacz, nie jesteś wybrany. Człowiek zbawiony to człowiek wyrwany ze śmierci grzechu do życia. To człowiek, który doświadczył niczym niezasłużonej łaski. To jest bardzo, bardzo ważne. Czasami ludzie mówią, Bóg mnie zbawił, no właśnie, bo byłem lepszy. Czasami to jest głupio tak <laughs> powiedzieć, może to brzydkie słowo, ale Bóg mnie zbawił, bo szukałem prawdy. No ale czy szukałeś prawdy sam z siebie? Czy Bóg cię zbawił wcześniej i włożył w ciebie tą chęć szukania prawdy i taką drogą go znalazłeś? Znam różne historie zbawienia i chyba nie będzie przesadą, jak powiem, że każda jest inna. Bóg posługuje się w zbawieniu tych, których uważam, że wybrał, niezwykłymi sposobami. Każda droga jest inna. Ciężko jest znaleźć jakąś wspólną rzecz. Są ludzie, którzy nie wierząc w Boga w ogóle wołają do Niego i Bóg ich zbawia. Są ludzie, którzy Nie wiem, są w jakichś religiach i nagle Bóg im pokazuje prawdę, to się zmienia. Ich patrzenie, Bóg otwiera nagle pewnym osobom jakby umysł na czytanie Słowa Bożego. Inny dostaje od kogoś, przechodząc Biblię. To są niesamowite historie i musimy przyznać, będąc uczciwymi, że to Bóg zbawia jak chce. Ale właśnie to dotknięcie niezwykłe przez Boga nigdy nie może człowieka prowadzić do jakiejś takiej nonszalancji w życiu, że nie przejmuje się grzechem, że żyje jak chce. Nie. To zaczyna prowadzić zbawienie, to postępowanie w świętości, odrzucanie grzechów, bycie blisko Słowa Bożego, czytanie Słowa Bożego, bycie z innymi chrześcijanami, z Kościołem i głoszenie Ewangelii innym. Ale nie, to wszystko dokonujemy nie po to, aby zapracować na zbawienie, jak niestety w Kościele rzymskokatolickim jest to zwykle przedstawiane i ludzie tak żyją, ale chrześcijanin zbawiony to wszystko dokonuje z wdzięczności do Boga, z posłuszeństwa słowom Pana Jezusa. Choćby głoszenie Ewangelii nie dokonuje nikt z nas tego, aby zdobywać jakieś punkty, kiedy po śmierci moglibyśmy stanąć przed Bogiem i ktoś by liczył punkty. To nie jest chrześcijańska wizja sądu, to jest raczej muzułmańska wizja sądu. My głosimy Ewangelię, bo po pierwsze chcemy, aby inni ludzie byli zbawieni, aby nie poszli do piekła i nie cierpieli wiecznie, a po drugie Pan Jezus powiedział: idźcie na cały świat i czyńcie uczniami wszystkie narody. Więc to czynimy. Sygnalizuję tylko temat, być może jutro go rozwinę, muszę to przemyśleć. Za dzisiaj dziękuję, zapraszam na jutro z Bogiem.